Czyli rozgrzewano tutaj, jeszcze. Tu z tego, proszę wyjść.
Dobrze.
Okej.
Tak. Tu maszyna stojała taka do tego,
Ja chcę zawsze tam
co szyny skrócała i wydłużała. Taka duża tu była.
Tak? Taka do szyn takich kolejowych, czy jakiś...
Nie, do wozu.
Aha, do wozów.
Tak, a tam była taka giętarka też.
Do obręczy, jak robiono te na drewniane koła, tak?
Posuń się.
Tak, na
Aha,
To, tam
drewniane koło.
na drewniane koła.
jaka
Czyli słuchajcie, tu była tak, tutaj rozgrzewano metal i dopiero kowal tu przychodził, popatrzcie na takie wielkie kowadło.
Kamera stara. Kamera stara.
Halo, załoga, popatrzcie tutaj. Tu było takie wielkie kowadło i na tym kowadle po prostu były kute podkowy.
Bliźniak tam. Tam. Tam jest pan. Tam pan jest.
Między innymi, tak? I wtedy wprowadzano konia tutaj do kuźni i koń dawał, podnoszono mu kopyta, tak?
Tak.
I wbijano mu przybijano mu te podkowy takimi specjalnymi gwoździami. A po co były podkowy, jak myślicie? No.
Do koni.
No dobrze, ale co, dlaczego je przybijano?
Żeby nie ścierały się kopyta, jak na asfalcie biegają.
Zgadza się, żeby podczas pracy, jak koń nawet po polu chodzi i ma ciężary duże na tym, to ciągnie to, żeby właśnie wtedy to tarcie jest na kopytach bardzo duże i wtedy te podkowy właśnie przeciwdziałają temu, więc trzeba było podkowy po prostu co jakiś czas zmieniać, tak? Czyli trzeba było przyjść tutaj i wtedy kowal wyciągał specjalnymi takimi szczypcami te gwoździe i przybijał zupełnie nową podkowę, tak? Także tu mamy palenisko, zobaczcie, pan właśnie uruchomił taką tutaj dmuchawę.
I ja.
Mamy jeszcze, słuchajcie, stare narzędzia tutaj zachowane.
A to tu było tych narzędzi.
O, takie na przykład do wyciągania, do trzymania.
Patryk, ty taką masz.
No.
To jest prawdopodobnie takie naczynie, tak, narzędzie wtedy do wyciągania gorącej podkowy, tak?
Podkowę Patryka. Paweł.
Tak.
Kładzenia tutaj na to kowadło i wtedy okuwania tych po prostu podków. Także tu jeszcze kiedyś był taki miech, wiecie, bo teraz jest to zrobione elektrycznie, ale kiedyś był taki miech w postaci takich dwóch desek, gdzie był taki worek ze skóry i wtedy się naciskało, pomocnik specjalny naciskał po to, żeby po prostu dostarczyć tlen.
Tak. Ze skóry. Tak.
Dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, jakby metal, żeby się rozgrzać, potrzebował bardzo wysokiej temperatury i trzeba było bardzo ostro, słuchajcie, dmuchać, żeby ten metal się aż prawie do białego rozgrzewał. Bo gdyby tak w takim zwykłym ogniu, to by się to nie udało. Ale przez dostarczanie większej ilości tlenu właśnie z tego miecha, temperatura wzrastała i dzięki temu te po prostu kawałki metalu się po prostu dobrze rozgrzewały. Dlatego mamy tutaj takie, dlatego to musiało być po prostu tak wykonane. I mamy wiele innych takich, tu akurat do paleniska jeszcze jakieś stare rzeczy. Zobaczcie, jakieś łopatki, czyli do obsługi tego tutaj całego, tego miejsca, gdzie się nagrzewało, a potem się przechodziło tutaj do pracy. A zapytajcie pana, co to jest za urządzenie.
Rower.
Popatrzcie tam teraz, jest.
A, tu jest wiertarka ręczna. Tak raz kiedyś robili. Dzień dobry. Dobry. O.
To jest wiertarka ręczna do...
Do wiercenia dziur w lemieszach i...
Aha. I zobaczcie, jakie koło u góry, takie zamachowe, specjalne, ciężkie, żeby po prostu uzyskać bardzo wysokie obroty, żeby się też to wiertło nie ślizgało po tym metalowym pasku, tak? Czy po lemieszu.
Tak.
Czyli zobaczcie, ile tutaj kowal wykonywał pracy, nie tylko podkuwał konie, ale także przygotowywał co?
A to też, a to?
Obręcze do wozów, tak? Na koła, żeby jak były drewniane koła, tak?
Tak. Koni to miał.
Lemiesze do pługów. Co jeszcze tu mogło być robione?
O, no i te redełka do ziemniaków, do kartofli.
Aha, aha. A kosy?
Kosy też robił.
Klepanie kos też tutaj też się znał?
Te wszystko. To był taki tu, bo to był w 21 roku to też kupił córce ta kuźnia, bo to Niemiec tutaj był.
Aha. Mhm. Niemiecki kowal, tak?
Tak, niemiecki. I ten. I później na ten. Później był pierwszy dobry kowal i drugi, a te resztę to było wszystko takie. Ten ostatni to najwięcej tu wywlókł i wszystko te maszyny, co tu były, to na złom wywiózł. Babka już umarła i wtedy on rządził tu.
A, rozumiem. Czy już fachowcem nie był, tylko tak byle jak?
Ja, to był taki niby ślusarz, czy stolarz, czy co. I madła powywlekał, tam była wierta, ten, szlifierka też, jeszcze po niemiecka.
Mhm. Tu takie imadło, zobaczcie, jedno zostało, jakie duże ono jest.
No jedno to ja żem już kupił to.
Tak?
A tu cztery byli takie.
<laughs> Aha, cztery do różnych tych funkcji.
Tak.